A ma pan coś, co by do mnie pasowało?
Tak.
Poczekaj chwilę, a będzie wolna.
Kto?
Pani wicedyrektor. Mój ojciec sam rozpieprzy ten związek, wystarczy poczekać. Kto by pomyślał, że z naszej trójki to ja zostanę żywicielem rodziny.
Zmieniłaś się. Omotał cię. Nie widzisz tego?
Pierwszy byś się rzucił, żeby pocieszać Marysię, tak? Kolego, trzyma się od niej z daleka.
Czy ciebie w ogóle obchodzi to, co ja czuję?
Źle się z tym czuję.
Każda z was ma motyw.
Olać wszystko, wyjechać do Indii to jest po prostu wzór rodzicielstwa.
Ja naprawdę się staram.
Ja chyba powinnam ci o czymś powiedzieć. Chodził, chodził i wychodził.
Wszystko się zmieniło, teraz nie ma Grzegorza.
Między nami nic nie ma, więc jakby no...
No przecież, że nic nie ma.
Nic.
No nic.
O co mi chodzi? Żebyś nie robiła afery tam, gdzie jej nie ma.
Ubierz się, szmato.
Przecież on cię nie kocha, no nie kocha cię tak jak ja.
Jeszcze jakieś złote rady, ordynatorze?
Mnóstwo.
Musicie się wpieprzać we wszystko.
Słuchaj, czasami trzeba pozwolić na to, żeby coś się skończyło, aby mogło się zacząć coś innego.